Nie wiem, czy wy wiecie, że w Krakowie jest jeden z wyższych odsetków zdrad. Znaczy, to wiadomo, no nie ma się co dziwić. Wszystkiemu winien smog. Weź w tym dymie traf. Co nie? Panowie, ja rozumiem. I zdradzają. Ostatnio, słuchajcie, piwnica pod baranami, no znacie miejsce, co nie? No. A ja już wiem, skąd pomysł na nazwę, <laughs> kuźwa. Stoję przy barze na zamówienie, czekam, obok pojawia się on, pierścień na paluszku się złoci. Myślę, Boże, może cygan? Gdzie cygan? Karnacja norweska, ty cygan z Oslo mi się trafił. A pan mąż jedzie z koksem, nam zagaduje, opowiada, anegdotki szyje. Kom... Panowie, taka rada od Błachnio, jak szybko byście nie gestykulowali, to tą obrączkę i tak widać. No to ja się go pytam, czy żonaty? A on, że absolutnie. To jest jedyny pierścień wykuty przez władcę ciemności Saurona. A ja jestem właśnie w drodze do Mordoru, żeby go zniszczyć. Bo czarodziej Gandalf mu kazał, kuźwa. Taki Tolkien. Wiecie, zaczął w ramach dowodu tą obrączkę nad świecą opalać, że tam niby jakiś... Dzięki Bogu mu się rękaw zajął, poleciał do łazienki dogasić, no miałam gościa z głowy, ty. Po pierwsze żonaty odpada, ale, ale weź, ale weź, ale... Ja mam, zas- <laughs> ja mam zasadę jak delikatesy ze zdrową żywnością. Jeśli jaja, to tylko z wolnego wybiegu. Chów klatkowy mnie nie interesuje, żeby jakaś kwoka mi oczy wydziobała, ty. Na co mi to, po co mi to? Kuźwa, ja chcę żyć. Po pierwsze żonaty, a po drugie, no wyglądał jak hobbit. Znaczy wiecie, miłość jest ślepa, ale bez przesady, taki dziko owłosiony. Duże stopy. A wiecie, co mówią o dużych stopach? Znaczy to akurat jest mit. Ja mam duże stopy i bardzo małego penisa. Ale przysięgam wam, nic nie kłamię. Dotąd. Dotąd mi szalony sięgał. <laughs> Ja rozumiem, panowie, że dla was to jest wysokość optymalna, ale ja mam jeszcze łeb. Ja, metr siedemdziesiąt trzy plus szpilki, no metr osiemdziesiąt z poważnym hakiem, ty. I chłopinka, kuźwa, metr sześćdziesiąt w kapeluszu, a pod, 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 podbija, znaczy podbija, on tak bardziej podskakuje. On tak... Oczywiście ja zawsze bardzo miło odpowiadam, że dziękuję, <laughs> że jestem wzruszona. No ale widzi pan, przystojniaku, no nie trafił pan w odpowiedni fragment mojego życiorysu. Kiedy będę bogata, będę miała duży dom, basen. Przed domem pięknie skoszony zielony trawnik, to wtedy pomyślę o ogrodowym krasnalu!
Do żony wracaj, kurduplu. Słuchajcie, bo mnie wpienił. Żona w domu, dzieci płaczą, a ten bałamuci. Panienkę? To jeszcze metr od siebie wyższą, ty. Alpinista się znalazł. Wiecie, oczywiście takie żarty, trochę żeśmy pogadali, napiliśmy się drinka, do niczego nie doszło, nic się nie stało, co? Nie, nic, nic. Ale to, co naprawdę mnie zastanawia, to dlaczego żonaty alpinista ty ma taką pewność siebie? A, bo jest mężczyzną. A dlaczego mężczyźni mają taką pewność siebie? Chuje. Kto to powiedział? <laughs> Słuchajcie, to jest niewiarygodne zjawisko. Panowie, to, to nawet nie jest od was zależne. Wy po prostu jesteście tak skonstruowani, kuźwa. Wy nie macie żadnych kompleksów. Czy któryś z was, nie wiem, a mi się przejmuje celulitem, rozstępami na udach? Skąd? Wy nie dostrzegacie problemu. Brzuch wam zasłania. Czy któryś z was przejmuje się brzuchem? Gdzie brzuch ty? Ja, ja, jaki brzuch? Nic nie widać. No nie widać, bo jest ukryty. Pod bujnym owłosieniem! Często kuźwa tak bujnym, że wytwarza się tam unikalny mikroklimat. Niezwykły ekosystem, ty. Połączenie zdziczałej flory i fauny, ta plątanina tych kłączy, liany, to tu wszystko po środku wiadomo, buja się mały Tarzan. Pan się śmieje, pan kojarzy ten busz. Pan zna tę dżunglę. <laughs> Ja słyszałam o gościu, który w tym całym buszu, w okolicach Pępka, odnalazł małą osadę afrykańskich pigmejów. Osiedlili się tam ze względu na magiczne źródło bawełny. Nie robili nic, tylko modlili się do bogów, a codziennie pojawiały się nowe bawełniane kłaczki. Kuźwa cud. To jest niewiarygodne. Wy jesteście tacy pewni siebie, a niektórzy, no ja sorry, ale ktoś to musi powiedzieć. Znaczy nie musi, ale ja to powiem. Niektórzy wyglądają jak globus. Tutaj około równikowy busz, to to wszystko żyje, ta Amazonia, te tygrysy tu, a tu fu, arktyczna czapa. Na nagiej pokrywie wegetują. Omijam pana jak mogę, nawet na pana, nawet nie patrzę na pana. <laughs> R- naprawdę z całych sił. Nie ma tej strony w ogóle, kuźwa, połowa przyszła. Wegetują nieliczne mchy, porosty, glony. Naukowcy dowiedli, że zakola są efektem cofania się lodowej czapy. Czytała Krystyna Czubówna. Proszę mi tu takich rzeczy nie pokazywać, bo ja to naprawdę... Przecież ja to wszystko mówię z czystej, niczym nieskrępowanej zazdrości. Przecież ja też bym tak chciała, kuźwa, ja was, ja, ja was podziwiam. Ja, ja was tak podziwiam, ja wam tak zazdroszczę, że naprawdę. Kuźwa, to parę dni kombinowałam, czy istnieje coś we wszechświecie, co nie? Co byłoby w stanie wpłynąć na tą męską pewność siebie, coś z nią zrobić, jakoś ją tak, wiecie, tak coś... I wymyśliłam, tylko tak czysto teoretycznie, także bez, wiecie, bez, bez paniki. Co by było, nie? O Jezus, ale to będzie mocne. <laughs> Dobrze siedzicie. Co by było, gdybyśmy my, nie, dziewczyny, jak tu siedzimy, tak wzięły i się umówiły, co nie? Że tak na raz, od dziś, przestajemy udawać orgazm. Spokojnie, to, tu zawsze jest taka sama reakcja, ja naprawdę... Przy... Pan nawet się nie ruszył, co nie? O ja to, oho, kuźwa, ale wymyśliła. To już, oho, oho. Niby nic! Ale panowie, wyobraźcie sobie. Właśnie przed chwilą zapodaliście swojej Grażynie najlepsze ruchy w jej życiu. Byliście the best. A w łóżku odpowiada wam cisza i cykanie świerszczy. Zik! Grażyna, to co się tu przed chwilą wydarzyło... Mm. Grażyna, to do czego tu przed chwilą doszło. Jezu, ja nie mogę z tobą o tym teraz rozmawiać, a z kimś muszę porozmawiać. Halo? Mieczysław? Z tej strony Janusz! Przed chwilą ciupciałem się z Grażyną. Nie pocieszaj mnie. Ciupciałem się z Grażyną, co nie? I, byłem, i byłem super. Byłem na... A ona nic! Dochodzimy do finału, ona nic! Ani dźwięku! Rozumiesz? Rozumiesz? Byłem tak dobry, aż zaniemówiła z wrażenia! Dziękuję bardzo. Dobrego wieczoru, Otwock. Ewa Błachnio i zespół Muzykanty.